Siemka ziemeczki, witajcie w kolejnej części z gry Sims trzy pod tytułem Zaczynamy nową grę. Dzisiaj urządzimy naszemu Simowi pierwsze piętro i zajmiemy się taką normalną grą w Simsy. Po tym, jak mu urządzimy pięterko. Więc serdecznie Was zapraszam. I udało mi się tutaj naprawić przewijanie na krawędziach, więc teraz będzie mi się lepiej grało. Jak widzicie, z tym przewijaniem na krawędziach znacznie szybciej nam to idzie cała budowa i nie musimy się dręczyć tym nudnym i długim przewijaniem. Kurde, tutaj tak mi to poszło, że nawet nieraz zapomniałem zrobić ściany i w ogóle, ale zobaczycie to, później zacznę urządzać i będę wracał do roboty ścian. Na tym piętrze naszemu Simowi zrobimy łazienkę po to, aby w nocy, jakby mu się zachciało, żeby mógł iść i skorzystać, sypialnię, no i pracownię plumbotów. Powstawiamy drzwi wyjściowe na balkon, <laughs> obydwa. I nie wiem, czemu tutaj jest tak ciemno. Rozjaśniłem na maksa, no ale jednak dobrze widać, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Pododajemy okna i będziemy pomału urządzać.
I pierwsze urządzenie pokoju na tym piętrze zaczynamy od zrobienia naszemu simowi sypialni. Jak widzicie, ja cały czas robię w tym samym stylu, ponieważ no, te wybrane meble bardzo mi się podobają i zawsze będę je dawał w każdym domu naszego sima. Pomału, pomału robimy sypialnię. A wy sobie to oglądacie, jak ja robię sypialnię. No i właśnie tutaj sobie przypomniałem, że nie pomalowałem ścian.
No i teraz najważniejsze. Cechą naszego Sima jest komputerowiec, więc musimy dać mu komputer. No i dla ładnego wyglądu lampki, żeby trochę miał jasno. No to teraz robimy balkoniki naszemu Simowi. Nie wiem, czemu zawsze daję mu te lunety, ale one mi się podobają i są bardzo fajne. Do edycji sypialni jeszcze wrócimy, bo jeszcze nie zrobiłem wszystkiego.
Niech ma fajne miejsca do siedzenia, po to, aby mógł sobie fajnie tutaj siedzieć i następnie dodamy mu tutaj fajne reflektory, żeby jego domek był widoczny z daleka. Ale to już jest tylko taka sprawa dekoracyjna. No i teraz do ekwipunku damy mu auto, żeby po prostu nie musiał wydawać na taksówkę i żeby po prostu miał własne autko. Ja zawsze, kiedy robię dom, a nie chce mi się robić garażu, to zawsze właśnie w ten sposób dodaję auto dla naszego sima i zawsze każdemu simowi daję samochód, żeby po prostu mógł jeździć. I teraz dokończymy robienie sypialni naszego sima.
Niech też tutaj ma wygodne miejsce do posiedzenia w swojej sypialni, żeby mógł sobie usiąść i odpocząć. No i oczywiście telewizor, żeby ładnie to wyglądało i mógł w sypialni oglądać telewizję. No i to, czego nie może zabraknąć, czyli sprzęt grający. No i tutaj mamy zakończoną budowę naszej sypialni. Teraz zaczniemy urządzać mu drugą łazienkę. Po to, że jak gdyby miałby potrzebę skorzystania z toalety, nie musiał iść na dół schodami, żeby po prostu miał blisko do łazienki. I łazienka gotowa. I teraz po prostu we wszystkich pokojach damy mu pojemniki na ubrania, bo wiadomo, że simowie to straszni brudasy i nie potrafią ubrania wziąć i zanieść go do pojemnika, no i zostawiają ubranie na ziemi. Nawet po wstaniu łóżka nie potrafią pościelić.
No i teraz urządzimy mu pomieszczenie, gdzie będzie robił plumboty. Mamy maszynę do robienia plumbotów i ładowarki do tego, żeby robot mógł się ładować. I teraz tutaj na tym przedpokoju urządzimy mu takie małe centrum imprezowe, żeby też miał trochę rozrywki, mógł się potańczyć i posiedzieć jako D J.
I w tym odcinku to by było tyle. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, polubień moich filmów i ja się już z Wami żegnam. Cześć i zapraszam Was do kolejnych moich filmów.